Swizzy na bicie, ziomal.
Warszawa to miasto pokus. Możesz tu nieźle zjeść, wypić i dobrze się zabawić. To miasto nigdy nie zasypia.
Sąsiad kładzie kamień na stół, Fred Flintstone, ja bada badu.
Welcome to Warszawa, gdzie nie kończy się zabawa.
Dzisiaj w nocy każdy jest cool, główki w nos postaną na but.
Welcome to Warszawa, gdzie nie kończy się zabawa.
Check. Pierwszy za tych, co nie mogą. Check. Drugi za tych, co pierdolą. Check. Farmazony stały się modą, ale właśnie oni niosą dziś mi drinki z kolą. Nawet mój psycholog mówi na mnie kawał chuja, bo od środy do niedzieli świętujemy alleluja. Na KTN nie się wożę się po klubach, a po trzeciej 07 kuzi czuję się jak Tupac.
A kiedy już myślisz, że jesteś zmęczony i chce ci się już spać, no to się mylisz, bo stolica Polski nie funkcjonuje tak. Za dużo wychlałeś amfetamina, ciągle ziewałeś amfetamina, tutaj na wszystko jest amfetamina.
Sąsiad kładzie kamień na stół, Fred Flintstone, ja bada badu.
Welcome to Warszawa, gdzie nie kończy się zabawa.
Dzisiaj w nocy każdy jest cool, główki w nos postaną na but.
Welcome to Warszawa, gdzie nie kończy się zabawa.
Mordo to amfetamina, a nie oryginał, no bo chyba kokaina by ich tak nie porobiła. Nowe ciuchy mi wysłała dzisiaj złota Karolina, tu marzenie to złota 4-4 albo willa. Tata tuszowy napchani sosem i córeczki z zatkanym nosem, piłkarzyki z odkrytym torsem, mają pieprzyki z ohydnym włosem.
W powietrzu zapach ganji, to musi być Kubańczyk. Witam Mercedes, przyjechał pan prezes, weteran pokaże, jak tańczyć. Kiedy tańczy, to tańczy jak MJ. Trzeba zdjęcia, a potem, że więcej. Wszyscy w górę ręce, tu jedno jest pewne, śniegu nie zabraknie nigdy wam na Mazowieckiej.
Sąsiad kładzie kamień na stół, Fred Flintstone, ja bada badu.
Welcome to Warszawa, gdzie nie kończy się zabawa.
Dzisiaj w nocy każdy jest cool, główki w nos postaną na but.
Welcome to Warszawa, gdzie nie kończy się zabawa.
Tato, zapamiętaj mamie święta.